I rozpoczęła się gonitwa. Na czele Quick Fling, troszkę się niesie, ale prowadzi, ma niewielką przewagę. Szybko atakują ją rywale Storm in the Stars i Venom i one się tutaj przesuwają wyżej. Oj, ma problemy z Quick Fling. Jeździec prowadzi Storm in the Stars przed Venomem. Quick Fling poprawia Kalsa Rikanit, dalej Lady Zafani, na ostatnim miejscu Ad Rem. 800 metrów do celownika. Trzyma kanat i dobrą pozycję Storm in the Stars. Drugi jest Venom. Storm in the Stars, Venom, Quick Fling, dalej Kalsa Rikanit. I za chwilę będzie wyjście na prostą. Ostatnie miejsce zajmuje klacz Adrem. I to jest wyjście na prostą, 550 metrów do celownika. Quick Fling przy kanacie, polem rusza Venom i bardzo ładnie staje do walki Storm in the Stars. Venom, Storm in the Stars, bliżej kanatu rusza Lady Zafani, ale przewagę ma Venom i wydaje się, że kontroluje jeździec wyścig, ale zobaczymy zaraz na celowniku. Venom z przewagą, którego atakuje Lady Zafani. Venom, Lady Zafani i w celowniku jednak Lady Zafani, drugi Venom, Kalsa Rikanit.